Cześć, pozdrawiam Was spod Poznania, z pięknego ogrodu, w którym nocowałem przed warsztatem, który będę prowadził za chwilę. Zobaczyłem tutaj na rabacie przepiękny przywrotnik. Przywrotnik, nazwa łacińska alchemilla, bierze się stąd, że alchemicy używali go do robienia złota. Wierzono, że ta woda zbierająca się na liściach przywrotnika, nazywana wodą niebieską, aqua caelestis, niebiańską, ma zdolność zamieniania się w złoto. Natomiast dla ludu polskiego przywrotnik miał zupełnie inne właściwości, które wiązały się z jego nazwą. Przywrotnik, gdyż przywracał utraconą cześć dziewiczą. Piszą o tym stare zielniki, na przykład Syreniusz się rozwodzi nad tym bardzo dokładnie. Dziewczęta przed nocą poślubną, te, które miały jakieś powody się obawiać tej nocy, bo nie były dziewicami, robiły sobie specjalny macerat, który smarowały genitalia, genitalia puchły i no, małżonkowie mieli wrażenie, że e, mają żonę dziewicę. E, oczywiście teraz już takie zabiegi pewnie nie są potrzebne, natomiast warto pamiętać o tym ciekawym elemencie polskiego folkloru. Pozdrawiam z Wielkopolski.